Czego nauczał każdy z profesorów w Hogwarcie? Każdy czarodziej pamięta swoich nauczycieli z Hogwartu. Ale czy pamiętasz, czego dokładnie uczył każdy z nich? Albus Dumbledore, zanim został dyrektorem, uczył transmutacji. Genialny, błyskotliwy, zafascynowany alchemią. Minerva McGonagall. Transmutacja oczywiście. Surowa, ale sprawiedliwa, opiekunka Gryffindoru. Animag. Potrafiła zmieniać się w kota. Severus Snape. Eliksiry. A przez chwilę obrona przed czarną magią, opiekun Slytherinu. Surowy, tajemniczy, ale też jeden z najzdolniejszych czarodziejów swojego pokolenia. Remus Lupin, również obrona przed czarną magią. Uwielbiany przez uczniów, bo potrafił uczyć z pasją i empatią. Rubeus Hagrid, opieka nad magicznymi stworzeniami. Kochany przez uczniów, choć jego zajęcia często kończyły się małą katastrofą. Sybilla Trelawney, wróżbiarstwo. Wizje, kryształowe kule i trochę dramatyzmu. Pomona Sprout, zielarstwo. Opiekunka Hufflepuff. Ciepła, dobra, zawsze z liściem w dłoni. Filius Flitwick, zaklęcia. Opiekun Ravenclaw, malutki, radosny i niesamowicie utalentowany czarodziej. Horacy Slughorn, też eliksiry, ale z zamiłowaniem do talentów i sławnych uczniów.